Dzień 27. Niepokalana Maryja, ucieczka grzesznych. Tylko Bóg. Oto ja, Maryja Niepokalana, ucieczka grzesznych i pocieszycielka strapionych. Bardzo trudno jest ocenić wewnętrzny stan grzesznika i dlatego Jezus zabronił wam osądzać. Grzesznik nigdy nie jest taki w sercu, jaki okazuje się na zewnątrz. W głębi duszy pozostaje zawsze dobro niewidoczne dla innych. Często jest tam głębokie uniżenie, które przyciąga pierwsze łaski Bożego miłosierdzia. Grzesznik jest wielkim nieszczęśnikiem, odczuwa swoje upodlenie i nędzę i próbuje sobie z nią poradzić, szuka usprawiedliwienia, żeby złagodzić wyrzuty sumienia. Ale w głębi serca stwierdza tylko to, kim się stał. Szatan wykorzystuje jego stan wewnętrznego przygnębienia, inercji, zniechęcenia i przekonuje grzesznika, że skoro doszło do upadku, to nie da się tego naprawić, że nikt już nie może okazać mu miłosierdzia. Zwątpienie i wzgarda to ostateczna broń, którą posługuje się zły duch, chcąc zapewnić sobie zwycięstwo. Tak właśnie postąpił z Judaszem. Najpierw doprowadził do zdrady, a zrobił to przygotowując całą serię niewierności, światowych pragnień, nieufności do Jezusa, przeświadczenia o własnej racji. Potem pokazał Judaszowi, jak poważny jest jego stan. Tak, że ten poczuł do siebie odrazę, uznał, że już został potępiony i zabił się. Więcej ofiar posyła do piekła grzech zwątpienia niż wszystkie inne grzechy razem wzięte. Grzesznicy, najżywsze przypomnienie mąk Jezusa. Ja jestem ucieczką grzesznych. Czy istnieje taka nieprawość, która nie znalazłaby u mnie źródła miłosierdzia, które ją uleczy? Przecież Jezus powierzył mi grzeszników jako synów. Zawsze znajdą więc we mnie nie tyle sprawiedliwość, ile miłosierdzie, które dźwiga ich duszę ku nadziei i znowu kieruje w stronę dobra, do Ojca Niebieskiego. Jestem pełna miłości dla biednych grzeszników, im bardziej upadają, tym bardziej lituję się nad nimi i szukam tylko jakiegoś odruchu synowskiej wiary, żeby przywrócić im życie. Bardziej kochałam mojego Jezusa, kiedy był okryty grzechami wszystkich ludzi, a grzesznicy są dla mnie jak najżywsze wspomnienie Jego cierpień. Są dla mnie drogą kontemplacji ogromu odkupieńczego dzieła Jezusa. Smutny widok grzechów zalewających ziemię wciąż odsyła mnie pod krzyż, gdzie wszystkie zostały z góry zapłacone i wykupione.
I tak moja miłość do Jezusa, uznanie Jego dzieła sprawiają, że pragnę tylko tego, by nie pozostało ono daremne dla biednych grzeszników. Grzesznik jest dla mnie obrazem upokorzeń i męczarni Jezusa. On jest skazany na śmierć przez grzech. Jest pośmiewiskiem wszystkich, okryty ranami, brudem, opluty, zupełnie ogołocony przez szatana i świat, któremu sam się oddaje. Ma jedynie ciernie na głowie i rany w sercu. Jak mogłabym odtrącić tak żywy obraz upokorzeń Syna, które przyjął właśnie po to, by naprawić upodlenie grzesznika? Ja patrzę na grzesznika tak, jak patrzyłam na Jezusa niosącego krzyż. Przyjmuję go tak, jak przyjmowałam w ramiona Jezusa zdjętego z krzyża. Nie mogę go wskrzesić do życia, bo to łaska Boża sprawi, że zostanie wskrzeszony. Ale to ja przyciskam go do serca, aby miłością rozgrzać nieszczęśnika, który jest martwym ciałem. To ja wyjmuję mu z głowy ciernie i tchnę w niego myśli pełne pokoju. Ja obmywam jego rany i pozwalam odczuć piękno cnoty. W ten sposób przygotowuję go do zmartwychwstania i do życia. Ogrom cierpienia Jezusa ukształtował we mnie serce pełne litości, a Jego słowa: Oto Syn Twój, to dla mnie święty testament pozostawiony, gdy umierał. Grzesznik, który przychodzi do mnie, zastaje mnie zawsze gotową przyjąć go, bo jest moim synem. Tak umęczony Jezus najpierw przebił moje serce cierpieniem i czułością, a następnie sam wskazał mi upadłą ludzkość. Moje serce rozszerzyło się, aby ją przyjąć, zabiło mocniej, by ją uleczyć. Co chciałam uczynić umęczonemu Jezusowi, a nie mogłam, czynię teraz Jego mistycznemu ciału, robię to dla biednych grzeszników. Dlatego droga mi jest modlitwa, którą odmawiacie. Maryjo, Ty bardzo chciałaś pomóc cierpiącemu Jezusowi, a nie mogłaś. Jakim bólem przejmował Cię widok Syna dźwigającego krzyż, którego nie mogłaś wziąć w swoje ramiona, widok tak zmasakrowanego Jezusa, gdy nie mogłaś Mu pomóc. O Maryjo, oto Jezus upokorzony, cierpiący, poniżony, w osobie jednego z członków Twego ciała mistycznego. Pomóż Mu teraz, bo możesz to uczynić. Modlitwa ta odmawiana z wiarą wzbudza w moim sercu miłosierdzie. Ja uzdrawiam wszystkie nędze, ale z największą troskliwością dbam o grzesznika, ponieważ jego nędze są przyczyną cierpień Jezusa.
A to jeszcze nie wszystko. Ponad wszystko cenię Boga, cenię Jezusa i miłuję Go. Czego mogę bowiem pragnąć więcej niż wynagrodzenia i uleczenia wszelkich zniewag, jakie mu uczyniono? Czego więcej mogę pragnąć, niż aby był uwielbiony? A czy jest piękniejsze uwielbienie dla Boga niż nawrócenie człowieka? Jestem więc ucieczką grzeszników, przyjmuję ich, uzdrawiam. Wystarczy mi, żeby w jakikolwiek sposób połączyli się ze mną, dali mi dostęp do swoich serc i swojej wolności. Nieszczęśni grzesznicy, dlaczego oddalacie się ode mnie? Biedni grzesznicy, dlaczego słuchacie złego ducha, który kusi was, abyście odeszli od waszej mamy? Dlaczego nie dowierzacie mojej miłości? Przychodźcie do mnie, bo jestem waszą ucieczką. Wzniosłam na ziemi tron mojego miłosierdzia, które uzdrawia w Lourdes i jeszcze piękniejszy w Paryżu, sanktuarium zwycięstwa, to tron miłosierdzia, które nawraca, które zmienia serca. Uzdrowienie cielesne robi na was wrażenie i błogosławicie za nie Boga, ale większy jest cud uzdrowienia duszy. Przyjdźcie do mnie. Bardzo łatwo uniżyć się przed matką, która was kocha i chce pocieszyć. Bardzo łatwo ożywiacie nadzieję, kiedy patrzycie w moje miłosierne oczy, zawsze spoglądające na was łagodnie i wyrozumiale. Przyjdźcie do mnie, ja jestem pocieszycielką strapionych. Grzech dał wam może szczęście? Czy nie widzicie, w jakie kłopoty was wpędził? Czy jest ktoś bardziej nieszczęśliwy od tego, kto odszedł od Boga? Moje serce jest bogate w miłosierdzie dla was. Ręce mam dla was pełne łask. Modlę się za was i wyjednuję wam miłosierdzie, które was wskrzesza. O moje córki, dziś działo się wszystko to, co mogło oddalić nas od siebie, oddalić mnie od moich dzieci. Mówię wam, próbuję się wykorzystać kult mojej osoby do ludzkich interesownych celów, bo moje sanktuaria zmieniają się nieraz w targowisko najniecniejszego handlu. A przecież udzielam doczesnych łask tylko po to, by przyciągnąć do siebie grzeszników i robię to samo, co mama, która daje dziecku ciasteczko, żeby je zachęcić i nakłonić do zażycia lekarstwa. Miesiąc poświęcony mnie powinien być miesiącem nawróceń, a staje się czasem jałowym. Przynajmniej wy módlcie się za grzeszników, powierzajcie ich mnie. Same zaś miejcie wiarę w moje miłosierne serce.
Elio, twój brat będzie żył. Mój synu, tak płaczesz, bo twój brat upadł, ale ja cię pocieszę, powierzaj go mnie. Zły duch pokonał go, bo nie modli się do mnie, bo wolał ode mnie jakieś inne dziwne łaski, które miały stać się dla niego klęską. Uważa teraz, że już nie dbam o niego. A przecież nigdy nie zapominam tego, co dla mnie zrobił. Chociaż jego intencje nie były całkiem czyste, ja pamiętam i ocalę go. Ciebie dotyka ból, ale ja jestem pocieszycielką strapionych. Moje pocieszenie polega na dodaniu nadziei tam, gdzie wszystko wydaje się przegrane, na uśmierzeniu bólu, wsparciu, którego udzielam ufającym mi. Ty więc wejdź na tę bolesną kalwarię, towarzysząc Jezusowi, ale nie trać nadziei, ponieważ pocieszę cię wielką łaską. Jestem twoją mamą, sama współcierpię z twoim bólem i zabiorę go. Nie bój się. Pewnego dnia twoje serce dozna już tylko miłosierdzia, bo dusze zwracają się do Boga o miłosierdzie i dobroć. Kiedyś dni głębokiego smutku okażą się dla ciebie zbawiennym doświadczeniem, z którego skorzystasz, świadcząc miłosierdzie innym. Zbawienny jest kryzys, kiedy dusza upadła w przepaść. Kryzysy leczą pychę, dając pyszałkowi poznać całą nędzę. Wierz mi, synu, twój brat wielokrotnie przywoływany nie odpowiadał, ponieważ jego serce zatruwają przekonania. Ten upadek wyrwie go ze snu. Nawrócenie dusz to dzieło długotrwałe i bolesne. I ty ufaj, mała Mario, masz u siebie w domu grzeszne dusze. Nie trać ducha, jeśli wydaje ci się, że sięgają już dna, brnąc w zło. Ja cię pocieszę. Nawracanie dusz to dzieło długotrwałe i bolesne. Wymaga wielu modlitw i wielu ofiar pokutnych. Modlitwa nie może pogodzić dłużnika z wierzycielem, jeśli nie przedstawi on przynajmniej zaliczki na poczet spłaty należności. Pokuta to bowiem zaliczka na poczet bliźniego. Dla grzeszników przydatne są także niewielkie ofiary. Trzeba zadośćuczynić za nich, trzeba pomocy praktycznej, nie tylko słów. Taka modlitwa pokutna i wynagradzająca przybliża mnie do grzesznika, który już się do mnie nie modli. Bóg uczynił was wszystkich braćmi, pokuta jest jak środek komunikacji ofiarowany grzesznikowi, nawet wtedy, gdy o tym nie wie. Eleno, moja córko, i ty masz grzeszników w swoim domu. Lamentują nad twoim zdrowiem, ale gdyby wrócili do Boga, znajdowaliby więcej powodów do zadowolenia z ciebie niż do próżnej troski.
Ofiaruj swoje cierpienia jako wynagrodzenie za grzeszników. Nie możesz podejmować specjalnej pokuty, ale możesz jako pokutę ofiarować to, co zsyła ci Bóg. Dolegliwości fizyczne i udręki duszy. Wszystkie ofiarujcie swoje cierpienia za nawrócenie biednych grzeszników. Uczyńcie owocnym ten mały skarb, który otrzymałyście od Pana. Świat jest pełen grzeszników, a więcej ich jest w samym domu Bożym. Dziś jednak ludzie nie odczuwają okropności grzechu i dlatego wy nie uciekacie się do mnie, ucieczki grzesznych. Dla wielu grzech jest niestety chlubą. Wielu sądzi, że jest koniecznością, ci łudzą się, że nie da się go uniknąć. I jęczą, upodlają się w grzechu, zamiast uciec się do mnie. Stali się jak przewlekle chorzy, którzy myślą, że ich stan jest normalny i nie zwracają się o pomoc do lekarza, przekonani, że to bezcelowe. Dziś grzech panuje, a wy macie obalić jego rządy modlitwą i pokutą. Moje córki, teraz jesteście oblubienicami Jezusa. Nowe więzi połączyły was z Nim. Musicie więc, na ile możecie, wysprzątać Jego dom i przygotować do uczty. Kiedy Odkupiciel przyszedł na ziemię, wysłał przed sobą poprzednika. Jak myślicie, dlaczego ten wołał, wzywając grzeszników, plemię żmijowe? Dlaczego ich chrzcił? Chciał i powinien pokazać ludowi, jakim horrorem jest grzech. Musiał ich upokorzyć, ukazując im ich winy. Chrzest Jana był dany po to, aby lud upokorzył się w pokucie. Dziś biedni ludzie są w podobnie opłakanym stanie. Potrzeba publicznej pokuty za grzechy, aby pokazać ich ciężar. Wy zaczynacie wynagradzać za nie swoimi codziennymi trudami, tak konkretną, tak łatwą pokutą dopóty, dopóki Pan niech zechce od was bardziej energicznego działania. Błogosławię wam, moje córki. Ufajcie mi, ucieczce grzesznych i pocieszycielce strapionych.